Masz wrażenie, że twoja pensja po prostu znika, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, twoje długi wciąż rosną, a wyjście z długów wydaje się odległym marzeniem. Jeśli żyjesz z kołem ratunkowym i myślisz, że tylko osoby o wysokich dochodach potrafią uporządkować swoje finanse, ten film jest dla ciebie. Dzisiaj pokażę wam prawdziwy, konkretny i konkretny poradnik, który krok po kroku pomógł już tysiącom osób wyjść z długów, nawet przy niskich dochodach. Żadnych cudownych obietnic ani coachingowych porad. To rzeczywistość, jasność i strategia. A jeśli naprawdę chcesz odmienić swoje życie finansowe, zasubskrybuj kanał już teraz i kliknij dzwoneczek, ponieważ tutaj dowiesz się wszystkiego, czego nikt cię nie uczył o pieniądzach, w prosty sposób, który możesz zastosować już dziś. Zanim powstanie jakikolwiek plan, arkusz kalkulacyjny lub strategia, musisz przestać obwiniać siebie. Tak, to jest pierwszy krok i być może najtrudniejszy. Wiele osób uważa, że są zadłużone, ponieważ były nieodpowiedzialne, słabe lub niezorganizowane. Ale prawda jest taka, że system finansowy jest tak zaprojektowany, by wpędzać ludzi w długi. Karty kredytowe z limitami wyższymi niż ich pensja, łatwe pożyczki z absurdalnie wysokim oprocentowaniem, reklamy, które przekonują, że zasługujesz na wydawanie pieniędzy. Wszystko to tworzy cichy cykl pułapek. A najgorsze jest to, że gdy dług przychodzi, przychodzi też ciężar emocjonalny, wstyd, niepokój i przede wszystkim poczucie winy. Ale poczucie winy paraliżuje kropka i trzeba działać. Oto ważna prawda. Nie jesteś swoją finansową przeszłością. Kropka. Teraz liczy się decyzja, którą podejmiesz od dziś. Zrozumienie, jak tu trafiłeś. Kropka. Nie chodzi o to, żeby być męczennikiem, ale dounikaj wpadania w te same pułapki ponownie. Może to był nagły wypadek, choroba w rodzinie, nieoczekiwane bezrobocie, a może nawet brak wiedzy finansowej w tamtych czasach. Wszystko to jest zrozumiałe. Co więcej, nie to w dalszym ciągu czuć się nieudacznikiem z tego powodu. Od teraz zmienisz swoje nastawienie. Zamiast powtarzać, nie wiem, jak radzić sobie z pieniędzmi, zaczniesz mówić. Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo, uczę się zarządzać swoimi finansami. Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo buduje nową historię finansową. To jest twój nowy punkt wyjścia. Jeśli ta wiadomość wydała ci się sensowna, napisz tutaj w komentarzach. Zaczynam dziś. Pokażmy algorytmowi i światu, że jest wielu ludzi zdeterminowanych, by odważnie i świadomie wyjść z długów. Drugim krokiem do wyjścia z długów jest dokładne zrozumienie, gdzie leży problem. A to możliwe jest tylko po dokładnym prześwietleniu swojego życia finansowego. Bez tej diagnozy każda próba rozwiązania będzie jak próba napełnienia dziurawego wiadra. Pierwszym krokiem jest wypisanie wszystkich długów. Nazwa długu, kwota całkowita, wysokość raty, naliczone odsetki i pozostały okres spłaty. Zapisz wszystko na papierze lub w arkuszu kalkulacyjnym.
Jeśli to możliwe, uporządkuj je od najwyższego do najniższego oprocentowania lub od najniższego do najwyższego zadłużenia, w zależności od strategii, którą zastosujesz później. Często zdarza się, że nie wiesz nawet, ile masz długu, albo że od miesięcy spłacasz minimalną kwotę na karcie kredytowej, nie widząc żadnych postępów. Następnie przyjrzyj się swoim stałym miesięcznym wydatkom. Czynsz, woda, prąd, internet, transport, jedzenie i inne. Oceń, jaka część Twoich dochodów jest przeznaczana na te podstawowe wydatki. Następnie przeanalizuj swoje wydatki zmienne, wszystko, co zmienia się z miesiąca na miesiąc, takie jak dostawa, zakupy impulsywne, rozrywka, ubrania i prenumeraty cyfrowe. Na tym etapie wiele osób jest zaskoczonych, ile pieniędzy ucieka, nie zdając sobie z tego sprawy. Porównaj teraz swój całkowity dochód ze wszystkimi tymi wydatkami. Jeśli kwota, która wpływa, nie wystarcza już na podstawowe wydatki, czas wszystko przewartościować. Jeśli zostaje trochę, nawet jeśli jest niewielka, oznacza to, że jest miejsce na reorganizację. Problem polega na tym, że często nie chodzi tylko o brak pieniędzy, ale o brak jasności. To zdjęcie rentgenowskie jest trudne, ale wyzwalające. Ujawnia prawdziwą skalę problemu i pozwala myśleć bardziej strategicznie. Konfrontacja z liczbami jest bolesna, ale to jedyny sposób na prawdziwą zmianę. Na koniec zidentyfikuj schematy. Powtarzające się nawyki, które doprowadziły cię do tej sytuacji. Wydawanie większych kwot na początku miesiąca. Płacenie ratami bez zastanowienia. Korzystanie z kredytu jako źródła dochodu. Rozpoznanie tych schematów jest kluczowym elementem transformacji finansowej. Finansowy rentgen to nie osąd, to narzędzie do wyzwolenia. Mając w ręku finansowe prześwietlenie, czas działać. Pierwszym praktycznym krokiem jest cięcie wydatków. Ale nie mówimy tu o cięciu dla samego cięcia, ale o stosowaniu praktycznej zasady. Trzy pilne cięcia. Zbędne, niepotrzebne i ofiarne. Pierwszą grupę stanowią zbędne to wydatki, które nie zagrażają Twojemu przetrwaniu, ale sumując się, pochłaniają Twoje pieniądze każdego miesiąca. Częste dostawy, subskrypcje streamingowe, z których prawie nie korzystasz, zakupy pod wpływem impulsu, płatne aplikacje, które nie są niezbędne. Cięcie tych wydatków może wydawać się drobne, ale przynosi natychmiastową ulgę Twojemu budżetowi. Drugą grupę stanowią niepotrzebne to wydatki, które ponosisz, ale które mogą być tańsze, a nawet darmowe. Na przykład zmiana abonamentu komórkowego na prostszy, rezygnacja z drogiego karnetu na siłownię i ćwiczenia w domu lub w parku, renegocjacja abonamentu internetowego lub zmiana supermarketu. W ten sposób możesz sporo zaoszczędzić, nie tracąc na jakości życia.
Trzecią grupę stanowią chwilowo ofiarne to rzeczy, które lubisz, ale możesz z nich zrezygnować na jakiś czas, aż spłacisz długi. Na przykład przełożenie podróży, tymczasowe zawieszenie płatnych zajęć rekreacyjnych lub rezygnacja z nowych ubrań na jakiś czas. Pamiętaj, to nie jest na zawsze. To strategiczna decyzja, aby zapewnić sobie wolność w przyszłości. Kluczem jest zrozumienie, że każda redukcja to świadomy wybór. To nie kara, to działanie. Im szybciej wprowadzisz te zmiany, tym szybciej zobaczysz rezultaty. Suma tych drobnych cięć może przełożyć się na setki dolarów oszczędności miesięcznie, które trafią bezpośrednio do Twojego planu spłaty długów. Stosując zasadę trzech cięć, zyskujesz przestrzeń w swoim budżecie. To jak zdjęcie nogi z gazu i odzyskanie kontroli nad kierownicą. To kluczowy krok w kierunku kolejnego kroku, bezpośredniego rozwiązania problemu zadłużenia. Po obniżeniu wydatków i zrozumieniu swojej rzeczywistej sytuacji finansowej, czas zająć się strategicznie zadłużeniem. A to z kolei wymaga renegocjacji. Wbrew temu, co wielu uważa, renegocjacja nie jest oznaką słabości, lecz inteligencji. Pierwszym krokiem jest wypisanie wszystkich długów, które można renegocjować: karty kredytowe, debet, pożyczki, finansowanie i przeterminowane rachunki. Zapisz całkowitą kwotę, odsetki, instytucje i aktualny status każdego z nich. Następnie skontaktuj się z wierzycielami. Zrób to spokojnie i jasno. Pokaż, że chcesz zapłacić, ale oczekujesz realnych warunków. Większość firm woli otrzymać cokolwiek niż nic, więc wiele z nich jest otwartych na propozycje. Poproś o rabat gotówkowy, raty bez odsetek lub z obniżonym oprocentowaniem, przedłużenie spłaty lub tymczasową karencję. Najlepiej jest rozpocząć proces negocjacji, wiedząc, ile możesz spłacać co miesiąc na podstawie wcześniejszych obniżek. Nigdy nie akceptuj propozycji, która zagraża Twojemu przetrwaniu lub prowadzi do dalszych opóźnień. Źle przeprowadzona renegocjacja może być jeszcze bardziej niebezpieczna niż pierwotny dług. Unikaj też zaciągania nowej pożyczki na spłatę starej, zwłaszcza jeśli oprocentowanie jest wyższe. To tylko odwleka problem i tworzy cykl zadłużenia. Jeśli bezpośrednie negocjacje nie są możliwe lub są zbyt trudne, warto skorzystać z internetowych targów negocjacyjnych, takich jak te oferowane przez platformy takie jak Serasa Limpa Nome, Desenrola Brasil i podobne. Kanały te często oferują specjalne warunki przez ograniczony czas. Kolejna ważna wskazówka. Nigdy nie renegocjuj pod wpływem impulsu. Analizuj, porównuj oferty i akceptuj tylko te, które naprawdę pasują do Twojego planu naprawy finansowej. Celem nie jest pozbycie się długu dzisiaj, ale raczej zreorganizuj swoje życie w sposób zrównoważony. Renegocjacja to jak rozpoczęcie gry od nowa z większą szansą na wygraną. To szansa na przekształcenie długów w realne zobowiązania i wyjście z trudnej sytuacji z godnością.
Teraz, gdy udało Ci się obniżyć koszty i ponownie wynegocjować to, co było możliwe, nadszedł czas na założenie plan antyzadłużeniowy, praktyczna strategia, dzięki której zaczniesz stopniowo spłacać swoje długi. Oto jedna z najskuteczniejszych i najbardziej motywujących metod. Metoda kuli śnieżnej. Logika jest prosta. Wypiszesz wszystkie swoje długi od najmniejszej do największej kwoty, niezależnie od stopy procentowej. Chodzi o to, aby zaczynać od mniejszych długów, ponieważ łatwiej je spłacać, co szybko motywuje i daje poczucie postępu. Mając gotową listę, będziesz nadal spłacać minimalną wymaganą kwotę wszystkich długów, z wyjątkiem najmniejszych. W tym przypadku skupisz się na jak największej kwocie wszystkich zaoszczędzonych dzięki poprzednim cięciom i korektom. Po spłaceniu najmniejszego długu, bierzesz kwotę, którą przeznaczałeś na ten dług, i zaczynasz dodawać ją do kolejnego długu na liście. Ten kumulatywny efekt dał nazwę tej metodzie. Efekt kuli śnieżnej, który zaczyna się od małych kroków i nabiera tempa, aż do całkowitego umorzenia długów. To podejście łączy logikę i psychologię, ponieważ całkowite umorzenie długu uwalnia dopaminę i wzmacnia zaangażowanie w realizację planu. Jeśli masz dług z bardzo wysokim oprocentowaniem, na przykład debet lub karta kredytowa, i jest on znacznie większy niż pozostałe długi, możesz rozważyć nadanie mu priorytetu. Jednak w większości przypadków psychologiczny efekt kuli śnieżnej okazuje się skuteczniejszy w utrzymaniu dyscypliny i skupienia. Ten plan działa, ponieważ zapewnia jasność, porządek i poczucie kierunku. Przestajesz reagować na rachunki i zaczynasz strategicznie kontrolować proces. A co najważniejsze, uświadamiasz sobie, że dzięki małym, miesięcznym sukcesom możesz odwrócić sytuację. Dzięki metodzie kuli śnieżnej każdy spłacony dług przestaje być ciężarem na twoich barkach, a staje się symbolem twojego finansowego postępu. To, co wydawało się niemożliwe, zaczyna wydawać się kwestią czasu. I właśnie tego potrzebujesz, żeby wytrwać do końca. Nawet po wszystkich cięciach i renegocjacjach może nadejść moment, w którym pieniądze po prostu nie wystarczą, aby przyspieszyć spłatę długu. I tu właśnie pojawia się dodatkowy dochód, ale nie żadnego dodatkowego dochodu, ale raczej takie, które możesz zrealizować w swojej obecnej rzeczywistości, nawet jeśli dysponujesz niewielką ilością czasu lub środków. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że zarabianie więcej nie oznacza to pracy przez więcej godzin, ale raczej strategicznie podchodź do tego, co już wiesz lub potrafisz. Wiele osób pomija proste umiejętności, które mogą stać się źródłem dochodu. Gotowanie, szycie, opieka nad dziećmi, drobne naprawy, strzyżenie włosów, pisanie na maszynie, korekta tekstów, korepetycje, sprzedaż słodyczy, rękodzieło czy odsprzedaż produktów.
Na wszystkie te rzeczy jest rynek, zwłaszcza w Twojej okolicy lub sieci kontaktów. Inną opcją jest aktywności online. Istnieją platformy do mikrozadań, pisania na maszynie, korekty, tłumaczeń, asystentów wirtualnych, tworzenia treści, marketingu cyfrowego, sprzedaży produktów w oparciu o prowizję i innych usług, których możesz się nauczyć i zacząć oferować. Na przykład aplikacje do sprzedaży używanych przedmiotów mogą generować szybki dochód z rzeczy, które po prostu leżą w Twoim domu. Najważniejsze jest to, zacznij od małych kroków i zacznij wkrótce, nie czekaj na idealny pomysł ani na idealny moment. Wiele osób wyszło z długów, sprzedając ciasta na zamówienie, przygotowując lunchboxy w weekendy lub odsprzedając proste produkty na WhatsAppie. Sekret tkwi w stworzeniu źródło równoległe, co pomaga w realizacji Twojego planu antyzadłużeniowego. Unikaj pułapek takich jak piramidy finansowe, programy szybkiego zysku czy inwestycje z obietnicami cudów. Kiedy jesteś zadłużony, desperacja może cię narazić na niebezpieczeństwo. Pamiętaj, dodatkowy dochód musi być betonowe, dostępne i o niskim ryzyku. Dodatkowy dochód nie tylko zapewnia więcej pieniędzy w ramach planu spłaty, ale także zwiększa Twoją pewność siebie w kwestiach finansowych. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że nawet niewielkim nakładem pracy możesz osiągać rezultaty. To podejście jest przełomem dla tych, którzy chcą raz na zawsze pozbyć się długów. Wyjście z długów to nie tylko kwestia liczb, to także głęboka zmiana sposobu myślenia. Wielu osobom udaje się spłacić swoje długi, ale wkrótce potem znów wpadają w długi. Dzieje się tak, ponieważ nie zmienili swoich nawyków, ani nie wzmocnili emocjonalnej struktury związanej z pieniędzmi. Pierwszym krokiem tej osłony emocjonalnej jest rozwinięcie świadomość finansowa. Oznacza to zrozumienie, że każdy wybór konsumencki niesie ze sobą konsekwencje. Kupowanie czegoś na raty dzisiaj może oznaczać mniej spokoju ducha jutro. Przyjęcie takiego poziomu odpowiedzialności jest oznaką dojrzałości i wolności. Kolejnym podstawowym punktem jest nauczenie się radzenia sobie z presja społeczna. Często wydajemy pieniądze, żeby udawać kogoś, kim nie jesteśmy, albo żeby zachować pozory, które wpędzają nas w kłopoty. Nie musisz nikomu niczego udowadniać. Priorytetem powinna być stabilność finansowa, a nie opinie z zewnątrz. Drugą częścią ekranowania jest stworzenie zdrowe nawyki finansowe. Obejmuje to codzienne rejestrowanie wydatków, planowanie zakupów, wyznaczanie miesięcznych celów, ustalanie małych oszczędności, nawet jeśli początkowo są symboliczne, oraz naukę odraczania gratyfikacji. Im bardziej utrwalasz te zachowania, tym trudniej będzie ci ponownie popaść w długi w przyszłości. Innym potężnym nawykiem jest ciągła edukacja finansowa. Czytaj książki, oglądaj filmy, korzystaj z zaufanych kanałów i rozmawiaj z ludźmi, którzy mają zdrowy stosunek do pieniędzy. Im bardziej angażujesz się w ten świat, tym bardziej naturalnie będziesz myśleć strategicznie o swoich finansach. Na koniec należy koniecznie popracować nad współczucie dla siebie. Nie musisz być idealny, żeby mieć kontrolę nad finansami. Popełnisz błędy, czasami będziesz chaotyczny, ulegniesz pokusom.
Ważne, żeby nie zboczyć ze ścieżki z powodu potknięcia. Ci, którzy sobie wybaczają, uczą się i idą dalej. Emocjonalny pancerz to coś, co przekształca redukcję zadłużenia w podróż rozwoju osobistego. Przestajesz być tylko dłużnikiem próbującym wyjść z długów i stajesz się osobą świadomą finansowo, gotową budować nową rzeczywistość z większym bezpieczeństwem, spokojem i wolnością. Po uporządkowaniu swojego życia finansowego, ograniczeniu wydatków, renegocjacji długów, generowaniu dodatkowego dochodu i zmianie sposobu myślenia, istnieje kluczowy krok, który zapewni, że nie wpadaj znowu w długi. S T W zamknięte R Z Fundusz Awaryjny. I nie, nie jest to tylko dla osób o wysokich dochodach, to dla tych, którzy zarabia mało, że staje się to jeszcze bardziej istotne. Fundusz awaryjny to twój materac finansowy, to właśnie ochroni cię przed nieprzewidzianymi zdarzeniami, które, jeśli nie zostaną rozwiązane, mogą wpędzić cię z powrotem w spiralę zadłużenia. Problemy zdrowotne, pilne naprawy, zwolnienia, spadek dochodów, wszystko to może się zdarzyć każdemu. A kiedy nie masz żadnych oszczędności, jedynym wyjściem są zazwyczaj karty kredytowe, debet lub pożyczki, te same rzeczy, z którymi walczyłeś, by się rozstać. Wiele osób uważa, że nie może oszczędzać, bo pod koniec miesiąca zostaje im niewiele lub nic. Ale prawda jest taka, że musisz zacząć od tego, co masz, nawet jeśli to tylko pięć lub dziesięć rieli tygodniowo. Kwota ma mniejsze znaczenie niż nawyk. Regularne oszczędzanie małych kwot jest o wiele lepsze niż jednorazowe oszczędzanie dużej kwoty. Pomysł jest taki, żeby mieć odpowiednik co najmniej trzy do sześciu miesięcy Twoich wydatków na utrzymanie zastrzeżone. Ale to cel długoterminowy. Teraz skupiamy się na zrobieniu pierwszego kroku i stopniowym budowaniu. Na początek możesz skorzystać z konta cyfrowego z automatycznym dochodem, takiego jak konto z wynagrodzeniem, a nawet z fizycznego sejfu. Ważne jest, aby odłożyć tę kwotę od razu po wpłynięciu pieniędzy, tak jakby to było konto obowiązkowe. Oszczędzaj zanim wydasz. Ta rezerwa da ci coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze. Spokój ducha, wiedza, że jeśli coś się stanie, nie będziesz musiał rozpaczać. To bezpieczeństwo podtrzymuje twój nowy etap finansowy. Nie służy podróżom, imprezom ani zakupom. To twoja tarcza przed chaosem. Rezerwa awaryjna to coś więcej niż tylko liczby. Koniec ciągłego strachu przed załamaniem to wyraźny znak, że masz kontrolę. Że udało ci się wyjść z długów. Owszem, ale jednocześnie zabezpieczyłeś się przed ponownym ich zadłużeniem. Doszedłeś tak daleko z jasnym planem, praktycznymi strategiami i nowym nastawieniem. Ale jest jeszcze jeden czynnik, który decyduje o tym, czy naprawdę wyjdziesz z długów, czy wrócisz do punktu wyjścia. Spójność to ona przekuwa dobre intencje w konkretne rezultaty. Na początku wszystko wydaje się trudniejsze. Cięcie wydatków boli. Zarabianie dodatkowych pieniędzy jest męczące.
Mówienie nie pokusom wywołuje złość. Ale z czasem staje się to rutyną. Ta sama dyscyplina, która dziś wydaje się ogromnym wysiłkiem, jutro stanie się drugą naturą. Dopóki będziesz kontynuować. Większość ludzi, którym nie udaje się wyjść z długów, nie ponosi porażki z powodu braku inteligencji lub niewiedzy, co robić. Ponoszą porażkę, ponieważ zatrzymać się w połowie drogi poddają się już przy pierwszej porażce. Znów zaczynają wydawać pieniądze pod wpływem impulsu i porzucają nawyki, które zaczynały działać. W tym miejscu ważne jest, aby co miesiąc zapisywać swoje postępy. Regularnie analizuj swoje finanse. Sprawdź, jak daleko zaszłaś. Aktualizuj arkusz kalkulacyjny lub notatnik. Świętuj małe zwycięstwa. Spłacony dług, miesiąc z wydatkami pod kontrolą, nową umiejętność, która wygenerowała dochód. Te kamienie milowe napędzają Twoją podróż. Kolejną kwestią jest Twoje otoczenie. Trzymaj blisko siebie treści, ludzi i odniesienia, które motywują Cię do działania. Unikaj porównywania się z osobami na innych etapach życia. Skup się na swojej własnej drodze. Twoim zobowiązaniem jest Twoja własna wolność finansowa. Porażki nie dyskwalifikują Cię. Liczy się podniesienie się i pójście naprzód. Konsekwencja to nie perfekcja, to wytrwałość. Nie musisz być bezbłędny. Musisz po prostu być odporny. Ostatecznie tym, co oddziela tych, którzy wychodzą z długów, od tych, którzy pozostają w nich uwięzieni, nie jest kwota pieniędzy, ale ilość codziennego zaangażowania w plan krok po kroku, dzień po dniu. To jest prawdziwa siła konsekwencji. Masz teraz w rękach kompletny plan, realistyczną, krok po kroku mapę wyjścia z długów, nawet przy niskich dochodach. Co więcej, masz punkt zwrotny. Bo ten film nie dotyczył tylko finansów. Dotyczył autonomia, wolność i spokój ducha. Większość ludzi tkwi w długach nie dlatego, że nie wie, co robić, ale dlatego, że myśli, że nie może. Ale ty dotarłeś tak daleko. I to już stawia cię w sytuacji, w której przed większością postanowiłeś spojrzeć problemowi prosto w oczy, zrozumieć jego przyczyny, działać inteligentnie i odważnie szukać wyjścia. Każde cięcie, każda renegocjacja, każdy wybór, by nie wydawać pieniędzy, każdy zaoszczędzony dolar, każdy wdrożony pomysł, wszystko to buduje przyszłość. Nie ma znaczenia, czy zaczynałeś z dużym długiem, czy z małą ilością pieniędzy w kieszeni. Ważne, że teraz ma jasność, kierunek i cel. A jeśli dzisiejszy dzień nadal wydaje się trudny, pamiętaj, niemożliwe jest tylko to, czego jeszcze nie zrobiłeś. Nie poddawaj się. Nalegaj. Zmieniaj się powoli, ale zmieniaj. Bo ci, którzy sieją determinację, zbierają wolność. A twoja jest bliżej, niż myślisz.